No a tutaj Grzegorz pokroił nam jedzenie w kwiatki, gwiazdki, shurikeny i inne dziwne rzeczy.
Kwiatki.
Mistrz Grzegorz, pokaż się. Dzień dobry. Ostatnie śniadanie w Cisnej i idziemy do Wetliny. Tak, możecie jeść.
Myślałam, że ostatnie śniadanie w Cisne.
<laughs>
Dobra, przepraszam.
W tej chwili dziewczyny ogarniają nocleg w Wetlinie, a ja na nie czekam, żeby jeszcze podjechać w jedno miejsce. A ekipa wędruje między Cisną a Wetliną. Czerwonym szlaczkiem. Właśnie tak, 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 tak i tak. Tak i tak, tak właśnie wędrują. Mówiłam, tak jest. Wędruję właśnie czerwonym szlakiem od Smerka, Smerek miejscowości. Jako że jadę samochodem, to sobie za dużo dzisiaj nie powędruję. Ale że udało mi się wszystko załatwić, postawiłem samochód i wyruszyłem na szlak naprzeciwko naszym. Chociaż te parę kilometrów może uda się zrobić w ich kierunku. No a później co? Z powrotem. Jedziemy dalej. Jutro na szczęście Połonina Wetlińska. Idziemy z miejsca na miejsce, więc samochód zostanie.
Ja się kiedyś u babci kąpałam.
Kiedy to było?
Ej, no ja...
Dawno temu.
Ej, ale jak się w domu myłem, to muszę się myć.
Bruchu, ja nie sikam.
Ja idę do rzeki się umyć.
O tak.
Tak, ja też chcę.
A tu jest niby rzeka.
Jest ale taka płytka.
Nie.
Wczoraj mnie deszcz nagrywa go
Naprawdę. Jakby padało, to bym musiał się myć.
Wczoraj padał deszcz. Wczoraj padało. I ja w tym deszczu stałam.
No bo nie było blisko drzew i trzeba było jakoś sobie poradzić.
Się przedłużyłeś Gracjanem. A masz inny śpiwór, inny ten masz?
Ej, Gracjan jest moim... Nie, nie pasuje, bo bym powiedział, że przewodni... Nie, przedłużaczem.
Ej, masz inny ten.
No, bo ja mam tam dostępną rodzinę od Moniki i Kasi.
Ej, spoko, fajny. In, inny, ale też fajny.
Ale on jest szeroki bardzo i ja tu wszedłem w dwie osoby na luzie.
Ej, jest w ogóle grubszy materiał.
Znaczy my tu leżeliśmy w trzech raz.
Ale nie, w ogóle a tak samo podwiewa jak tamten?
To znaczy?
No, spałeś już nim?
No, spałem w nim.
Tak? I też podwiewa? Od dołu? Bo ja do niego karimat, no ja karimatę zawsze wkładam do środka, jak śpię.
Nie, nie aż tak. Nie, ja spałem w samym śpiworze i było super.
To jest, no jest twardszy materiał.
Nie, nie.
Mój też jest poprzez.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? O, o, o.
A ona jest napompowana czy nie? Bo w sumie...
Nic się nie dzieje.
Moja jest zapompowana, tylko tam to się lepiej w namiocie leży na niej.
No, ale...
Drzwi.
A co to za różnica w namiocie?
Julia, co robicie? Ale krzycz, bo nie słychać.
Dobra, jesteś gotowy na niesamowite doznanie? Wiesz, jakie to jest przyjemne? E, o, E. No, Gracjan, ściągaj spodnie sobie.
To jakaś propozycja, czy co?
To musi być równomiernie, jak macie razem spać, tak żeby Marcin się nie czuł gorzej.
Powiedz, co czujesz.
Czuję zniechęcenie, czuję
Weź sobie jeszcze drugą i tak...
Wiesz, jak noga o nogę taka ogolona, jaka jest
zniesmaczenie,
O tak, noga o nogę to
wspaniała.
czuję wstyd i czuję, nie wiem co jeszcze czuję.
jest najlepsze uczucie w życiu.
Będzie dobrze.
Czuję, że mi niedobrze.
Ale Gracjan, ty masz żel do twarzy, a Marcin goli nogi, dopełniacie się. Ale gładka ta nóżka, zobacz to.
Julia, Julia.
Dzisiaj dzień na Połoninie Wetlińskiej. Trochę mgła, dużo nie widać, nie wszyscy wystartowali, bo pogoda taka trochę czasami kropi. Niektórych wczoraj trochę przymocowało, więc dzisiaj pozostali na bazie. Ruszą pewnie tą trasą jutro do Ustrzyk Górnych, a my dzisiaj robimy kółeczko po Połoninie Wetlińskiej i wracamy do bazy. Oh. Powiedziałbym, że jest pięknie, ale w zasadzie jest mgła, więc po prostu idziemy połoniną we mgle. No taki nam się trafił dzisiaj, taka trafiła się pogoda. No ale cóż, to jest ponoć urok Bieszczadów, że jak jest brzydka pogoda, to brzydka pogoda jest kilka dni i pada i jest mgła, a jak jest słońce, to jest słońce i trzeba na nie trafić. Także wędrujemy. Jesteśmy na szczycie przełęczy, nie przełęczy, tylko Połoniny Wetlińskiej, Osadzki Wierch, tysiąc dwieście pięćdziesiąt trzy. Ach, tam było tysiąc... Ej, to nie jest tutaj szczyt. To tam to było szczytem. Patrzcie, sto pięćdziesiąt metrów tam.
Tamta, no.
Czyli tam to było szczytem. No ale zdjęcia mamy tutaj. O. I wędrówki ciąg dalszy. Już teraz schodzimy.
Jeszcze tak to się nazywa?
Siwarnik.
Siwarnik.
Gniazduje tutaj w skałach, w takich tych wykrotach, to jest fotochronik.
Aha. Dzień dobry. Kolejny dzień naszej wędrówki, obozu wędrownego. Dzisiaj mamy... Co dzisiaj mamy? Nie wiem, to jest dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego i ruszamy dzisiaj do Ustrzyk Górnych.
Potrzebuję butelkę pięciolitrową wody.
Dzień dobry. A my jesteśmy już w drodze na Tarnicę dzisiaj. Jest dokładnie to Szeroki Wierch trzydzieści pięć minut, Tarnica godzina. A i co? I śmigamy dalej. Ostatni szczyt na naszej wyprawie, bo jutro już tylko Solina. Yo.
I zrobić foto. I unieść nóżki. Tak się przytulić, żeby nie było nas widać. Tak, możemy schować ręce.
Wieje. Tarnica zdobyta. Mamy szczyt Bieszczad. Mamy to. O! Jest pięknie. Teraz trzeba przebrać koszulkę i to będzie wyczyn. O, i tu się hyperlapsik nagrywa właśnie.
Widać po tym, widać, widać po łydkach, że to laska, a nie to chłopak.
A ten pan ciągle zdejmuje koszulkę, już drugi raz zdjął koszulkę, ten pan, jest tak zimno.
Tak, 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 tak!
Jezu. Tak, Tomek, nagrywaj nas z odległości dziesięć centymetrów.
Ej.
Z ilu?
Cudowny pomysł.
Ładne mam oko, nie? Ładne mam oko.
Nie widzę.
Ładny jest.
Daj, po, po, pogilgamy.
Ale zobacz, mam baranka.
Mogę stąd wstać?
Tomek. Co to?
Baranek.
Ej, Simi, a skoczysz po moje kijki i twoje kijki, bo ktoś nam...
Ja nie mam...
Jak widzicie, na tym wyjeździe materiału nie było zbyt dużo, ponieważ wyjazd był dość intensywny, a ja musiałem spędzić dużą jego część za kółkiem samochodu, a nie na trasie. Ale mam nadzieję, że nasz film Wam się podobał. Pamiętajcie zostawić łapki w górę, dodać komentarze pod filmem, ponieważ chcielibyśmy wiedzieć, czy Wam się podoba, czy nie i jak to wszystko się rozwija. Chcielibyśmy też tych filmów wrzucać dla Was więcej. Będziemy starać się budować dla Was teraz trochę szerszy, może nowy, ciekawy content. To co? Do zobaczenia jutro, bo jeszcze pewnie jeden, jedno ujęcie, dwa, trzy z tego wyjazdu się tu pojawią. Cześć!